Powiem wam, że wyskoczyła monetka ID jak na sreberko. Nie, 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 kochani moi, to nie jest stary film. Jest film wiosenny. Mamy wiosnę, pada śnieg, tak jak widzicie. Tu był ten medalik na ostatnim filmie gdzieś tu, nie pamiętam dokładnie. Także zobaczymy, co jeszcze tutaj siedzi w tym lasku. To już wiem, że to jest do znudzenia, ale dopóki są fanty, dopóty ja tu będę chodził, także zapraszam na film. Patrzcie, już serce pierwszy raz zabiło mocniej. Myślałem, że mam tłok pieczętny. A to niestety jakaś taka chyba była gałka od czegoś. Tu jest urwana. No. Ale wyglądało od razu na tłok pieczętny, na pieczątkę taką tu. Uff. Powiem wam, że wyskoczyła monetka ID jak na sreberko. A ja bym się już tu spodziewał sreberka statystycznie, bo jedno wpadło jakiś czas temu i niemożliwe, żeby tyle tu rzeczy wychodziło ciekawych i żeby nie było w końcu srebra. Co to jest? Nie, nie dzisiaj. A przynajmniej nie teraz, bo mamy chyba 20 groszy albo 5 groszy z peryly 5 groszy. Ale jest pierwsza moneta praktycznie na wejściu, można powiedzieć, także pełny nadziei lecę dalej. Powiem wam, że nieprzyjemne to takie kucanie. Tu mamy coś. Coś mamy. O. Coś takiegoś. Jakiś zaczepka, nie wiem co to, klamerka, zaczepka, nie wiem co to jest. Ale pogoda. Tak jak marudziłem ostatnio na deszcz, to dzisiaj to już sami widzicie. Zacieram ręce, bo widzę moniaka. Aczkolwiek to chyba będzie coś współczesnego. A może i nie. Jest jakiś zajechaniec. Kolejny. Ale co to jest?
Kurde, nie widzę, powiem wam. I się chyba nie dowidzę. To jest jakiś... Może fenol adolfowy, ale... No nie potrafię złapać tu. O, jest chyba, o tak. Tak, tu widzę na dole swastykę, także mamy fenola dzisiaj. O, tu jest jedynka chyba. Czyli dzisiaj mamy fenola. Ostatnio fenola nie było. Dzisiaj mamy fenola, także już jest fenolowo zaliczony dzień. Patrzcie, i kolejna. Kurczę, szkoda, że jakość obrazu nie będzie taka jak trzeba, bo w takiej brzydkiej pogodzie to GoPro też wymięka, ale tu mamy malutkie coś znowu. O. Co to będzie? Dzisiaj sypię PRL-em. To też jest PRL, chyba jakieś 5 groszy. Zajechane. Tak jak i te spodnie już są zajechane. Nawet nie chcę mi się tutaj, powiem wam, docierać do rocznika, bo jest zapurchlowany tu, o. Tartar ględził na darmo, a tak szkoda czasu. No jest fatalnie, powiem wam. Jest fatalnie, ale jest tutaj jakieś znalezisko. Taka kopułka. Guzik arsenowy. No, sygnał taki, że zastanawiałem się, czy kopać. Ale już nieraz się kopnęło na taki sygnał właśnie arseniaczka. I co wam powiem, że dawno arseniaka właśnie takiego fajnego nie było. Już normalnie się stęskniłem. Tak. Mamy tutaj coś okrągłego. Fajnie biło. Tylko co to jest? No co to jest? No jak myślicie? Kolejna plomba z tego lasku. Pewnie z orłem. A jak? Zobaczcie, jak widać teraz. To kurczę, to już chyba nie wiem, z 8 takich plomb, czy ile tych plomb tu wyszło? Schönebeck. To są wszystkie takie same. No także jest fajny fant. Jak na razie fant dnia, można powiedzieć. I chodzę, dopóki, powiem wam, nie przemoknę, a już czuję chłód od tej bluzy. No ale niestety, no słuchajcie, jakby się tak wybierało, że kiedy idę, kiedy fajna pogoda, to by człowiek tak się zleniwił, że po prostu by mało co chodził, bo by wybierał sobie idealne warunki, a niestety pół roku mamy w naszym kraju takich nie za bardzo idealnych. Także błoto dzisiaj mokro i wilgotno.
A teraz udzielę wam darmowej lekcji, jak wykopać dołek, jak się zapomni łopatki. Zobaczcie, zrobiło się jakby cieplej, nawet mi się w ręce zrobiło cieplej w ogóle. To znaczy, że się ociepliło, chociaż wilgotno jest i mokro. Tutaj wpadł taki makaron, nie? Ale jak to zwykle z takim makaronem, przypomina mnie się jeden gość, youtuber. <laughs> On już wie na pewno kto. Czyli ten, o właśnie, Artur z kanału Flaming Recycling, który nawet będąc na kwarantannie zrobił bardzo dobrą robotę. Po prostu polecał te kanały wszystkie, nie próżnował. Tam się działo w ogóle, a w moim kierunku dopadły takie bardzo miłe słowa, że no musiałem się odwdzięczyć. Co prawda film jest długo po, bo ja tych filmów trochę miałem nagrane, więc tak no nie jestem, że tak powiem, na bieżąco, także dziękuję Ci, kolego, za takie miłe słowa. Wszystkich Was zapraszam oczywiście na kanał Flaming Recycling. Zresztą wielu tych, którzy na pewno mnie oglądają, oglądają Artura też tam poczynania, także tych, którzy jeszcze tam u Flaminga nie byli, zapraszam, różne tam wariacje, różne kopalnia miedzi przede wszystkim, także no nie będę już zdradzał, po prostu wchodźcie, subujcie, lajkujcie, zapraszam jeszcze raz. Tam sarna w ogóle, o. A Artura pozdrawiam, pozdrawiam cię kolego, cześć. Zobaczcie, jak pięknie monetka wyszła chyba. O tu. Raczej na pewno, tylko dlaczego takie ID słabe było? Nie wiem. O, już widzę, co mam. 50 fenoli z Republiki Weimarskiej. To aluminiowe takie. O, elegancko widać. Z Republiki czy nie?
Tre monetę, koniec, już po niej zniszczona. Tak, to są te. Także są kolejne fenole, ale dziwnie biły, powiem wam. Na pewno teraz będzie dobrze, ale taki sygnał? Nie no, teraz to petarda. Także mamy kolejną monetę. I ruszam dalej. O. Patrzcie, normalnie się wypogadza. Robi się ciepło. Ja tu widzę kółko. No tak, teraz daję 14, ale patrzcie, jaki numer dawało ID 5 nawet. Teraz 14, obstawiam fenola. Obstawiam fenola. I fenol jak złoto wychodzi, zobaczcie. Kurde, ziemia dzisiaj taka podkleja te monety. Jest kolejna moneta, fenol z cesarstwa. Z tej strony fajny, ale z tej już chyba nie taki fajny. Zresztą, nie będę go tarł. Na zdjęciu widzicie fenola już wytartego i wymytego. Tu. No. Nie wiem, zaraz będę kończył, powiem wam. Jeszcze chwilę się poszwendam. Dosłownie z 15 minut. I kończę to. Słuchajcie, musiałem tego timelapsa przerwać, bo muszę wam pokazać, co tam wykopałem. Cicho tam. Chwilę się przejdziemy. Tu było coś śmieć. Ale tu nie jest śmieć. Wcześniej zostawiłem specjalnie to. O, biło jak normalnie puszka. I co my mamy? Majer. <laughs> J. Majer. Mamy jakąś tabliczkę. O, czekajcie, bo to tak powinno być. Tabliczkę mamy. Więc pan Majer zgubił tutaj tabliczkę swoją. Nie wiem, na czym ona mogła być przyczepiona. W każdym bądź razie jest fajna tabliczka. Wygląda, jakby od drzwi była. Może i faktycznie to było na drzwiach gdzieś, nie? J. Majer, no. To jest historia, wam powiem. Teraz człowiek się zastanawia, kto to był na przykład, nie? Kto to był? Dobra, słuchajcie, tym fantem będę kończył. Będę kończył, będę kończył. Także słuchajcie, było to co było. Jakieś tam parę monet było. Fenol był fenol z cesarstwa i Adolfowy i jakieś tam Weimarki i PRL był, coś tam było, powiem wam. Także nie było tak źle dzisiaj. Wiadomo, nie zawsze musi być super. Tak jak ostatnio.
No dobra, zaczekajcie jeszcze, coś wam powiem zaraz. Tylko miejsce znajdę. No tym razem nie wyszło, nie mogę tego kamienia wyciągnąć siłą woli, ale słuchajcie, co ja wam chciałem powiedzieć, no. Nie o kamieniu na pewno, tylko twarzą do kamery, normalnie, nie z tyłu. Chciałem wam po prostu życzyć wesołych świąt, bo ten film, jak sobie wyliczyłem, to wyjdzie jakoś tam dzień, góra 2 dni przed świętami. Także na następny to chyba już będzie centralnie w niedzielę wielkanocną. A może źle liczę, ale to nieważne, nie? Także słuchajcie, no życzę wam, moi widzowie, moi subskrybenci, wam, waszym bliskim, waszym rodzinom, kolegom i koleżankom, życzę wam po prostu wesołych świąt wielkanocnych, smacznego jajeczka, mokrego śmigusa, dyngusa. Mam nadzieję, że będzie cieplej, że pogoda dopisze w tym roku. No i co?
I see you moving
I tyle chyba, nie? Także pozdrawiam i widzimy się na świętach. Cześć!
Try to breathe and keep composure while I practice my hello, hello. Then I fake casual indifference, like I was heading out the door.